Nowy Tucson zachwyca architekturą świateł. Łączą się one płynnie z górnymi rogami kaskadowego grilla, który dominuje nad przeprojektowanym przednim zderzakiem i dolną osłoną. Silnik benzynowy 1.6 Turbo GDI ma znakomite parametry, osiągając maksymalną moc 177 koni mechanicznych oraz maksymalny moment obrotowy 265 Nm. Jest oferowany z 6-stopniową manualną skrzynią biegów i napędem na przednie koła lub 7-stopniową dwusprzęgłową automatyczną skrzynią biegów i napędem na obie osie. Mocny, wyrazisty tył ma teraz odświeżoną stylistykę lamp zespolonych i tylnego zderzaka. Nowy Tucson ma przestronny bagażnik o pojemności 513 litrów, który można powiększyć aż do 1503 litrów, składając na płasko oparcia tylnych siedzeń. Dodatkowe miejsce przewidziano pod podłogą bagażnika o regulowanej wysokości. Imponujące połączenie przestronności i komfortu oraz niezwykła dbałość o każdy szczegół czynią wnętrze nowego Tucsona niepowtarzalnym. Ergonomicznie zaprojektowaną kabinę wzbogacono miękkimi w dotyku materiałami i nowymi zestawami kolorystycznymi. Nowy Hyundai Tucson jest wyposażony w najnowocześniejsze zaawansowane systemy wspomagania kierowcy Hyundai Smart Sense, dzięki czemu przoduje w segmencie najnowszych technologii i gwarantuje jeszcze wyższy poziom ochrony i spokój ducha. Dzięki najnowszym funkcjom informacyjno-rozrywkowym nowy Hyundai Tucson umożliwia użytkownikom pozostawanie w stałej łączności. Pełna kontrola i możliwość komunikacji bez zdejmowania rąk z kierownicy. W zasięgu ręki są również przyciski adaptacyjnego tempomatu, który utrzymuje zaprogramowaną prędkość i bezpieczną odległość od innych pojazdów. Opcjonalne podgrzewanie kierownicy zapewnia jeszcze wyższy komfort.
Aby ułatwić interakcję, szybko reagujący 8-calowy ekran dotykowy zdaje się unosić nad deską rozdzielczą. Taki projekt pozwala wyświetlać informacje multimedialne w linii wzroku kierowcy. Wszystko jest w zasięgu ręki, w tym Apple CarPlay i Android Auto, dzięki czemu można wygodnie korzystać z funkcji smartfona w samochodzie. System nawigacji wyposażony jest w mapy 3D i zapewnia bezpłatną 7-letnią subskrypcję usług Live, które dostarczają w czasie rzeczywistym informacje o pogodzie i ruchu drogowym, a także powiadomienia o fotoradarach, jeśli przepisy w danym kraju na to pozwalają. Automatyczna dwustrefowa klimatyzacja. Idealne warunki we wnętrzu niezależnie od pogody. Dwustrefowa automatyczna klimatyzacja tworzy indywidualne obszary komfortu kierowcy i pasażera z przodu. Ustaw żądaną temperaturę, a układ zajmie się resztą. Zapraszamy do salonu Hyundai Bednarczyk, mieszczącego się w Zabrzu przy ulicy Sikorskiego 118.